Dzień dobry, z tej strony Michał Kładny.
Zuzanna Schreiber.
I Julia Rabiega. Serdecznie zapraszamy do odsłuchania naszego podcastu o tematyce nowoczesności i współczesności w zarządzaniu finansami osobistymi.
Wiele osób nie ma pomysłu na zagospodarowanie swoich oszczędności, mimo że ta umiejętność jest nam niezbędna, zwłaszcza w momencie wkraczania w dorosłość. Ale najpierw warto zadać sobie pytanie, czym tak naprawdę jest inwestowanie?
Myślę, że sama definicja inwestycji nie jest zbyt ciężka, ponieważ polega to tylko i wyłącznie na akcie lokowania pieniędzy w surowiec, w nieruchomości albo w jakiś inny, bardziej wartościowy kruszec z nadzieją na zysk w przyszłości, tak? Czyli w tym momencie na przykład wykładam tysiąc złotych kupując złoto, mając nadzieję, że za dwa tygodnie będzie to złoto warte nie już tysiąc za taką samą ilość, tylko tysiąc dwieście, tak? Inwestować można również w obligacje, tak? Czyli w papiery wartościowe, na przykład w dolary, będąc w Polsce. Kiedyś Polacy inwestowali w ruble, tak? Kupowali ruble za granicą, tą ruską walutę, sprzedając ją w Polsce. Teraz już jest to po prostu nieopłacalne przez to, że mamy wojnę na wschodniej granicy. I co jest celem inwestycji? No, jak sama nazwa wskazuje, pewnie już każdy się domyśla, tak? Zarobek. Zarobek i tylko i wyłącznie zarobek. Myślę, że w biznesie nie ma czegoś takiego jak przyjemność. Tutaj trzeba jak najwięcej kombinować, jak najwięcej tego śledzić, żeby jak najwięcej zgenerować zysku. To wydaje się, myślę, że proste. Być może zbytnio to spłyciłem, ale w rzeczywistości trzeba nad tym trochę posiedzieć, bo gdyby każdy od tak mógł chwycić sobie tysiąc złotych, to inwestowanie po prostu nie miałoby większego sensu.
Ale dlaczego inwestowanie jest aż tak ważne?
Jest ono ważne, ponieważ pozwala zwiększać bogactwo i osiągać cele finansowe. Nieistotne jest to, czy oszczędzasz na emeryturę, zaliczkę na dom, czy po prostu próbujesz zwiększyć swój dochód. Inwestowanie może pomóc Ci osiągać cele szybciej niż zwykłe oszczędzanie pieniędzy. A jak zacząć przygodę z inwestowaniem?
Rozpoczęcie inwestowania może wydawać się zniechęcające, ale nie musi. Pierwszym krokiem jest zapoznanie się z różnymi dostępnymi rodzajami inwestycji oraz związanym z nim ryzykiem i korzyściami. Następnie możesz otworzyć rachunek w renomowanej firmie i zacząć inwestować już od kilkuset dolarów. Należy pamiętać, że inwestowanie jest strategią długoterminową i wymaga cierpliwości i dyscypliny, aby odnieść sukces.
A skoro jest strategią długoterminową, to należy do tego podchodzić z długoterminową perspektywą. Ważnym aspektem inwestowania jest czas. Tak? Nie można inwestować bez czasu, bo inwestycja sama w sobie polega na czasie. Bo nie można czegoś kupić i od razu tego sprzedać za wyższą cenę, tak? To musi przybrać na wartości, wartości być może dla kogoś sentymentalnej, okazyjnej, tak? Są też produkty, które są limitowanej edycji. One później przyciągają uwagę klientów nie dlatego, że mają jaskrawy kolorek czy falowany kształt. Tu chodzi tylko o unikatowość tego produktu, a z każdym rokiem zyskuje jeszcze bardziej na wartości. Ale sęk w tym, żeby być cierpliwym. Więc powtórzmy sobie sto, jeśli będzie trzeba, to tysiąc, milion razy, że od razu produktu nie sprzedamy.
Nowoczesność inwestycji oraz zarządzania finansami w przedsiębiorstwie powinno kojarzyć się nie tylko z zapewnieniem bezpieczeństwa finansowego, ale również podążaniu za trendami kreowanymi przez rynek pieniężny i instytucje finansowe. Podstawowym narzędziem używanym w ramach bieżącego zarządzania gotówką jest bankowość elektroniczna, która podlega stałym usprawnieniom i daje możliwość między innymi natychmiastowego dokonywania płatności i otrzymywania powiadomień o środkach pieniężnych wpływających na konta. Sposób płatności elektronicznej największą popularność zyskał w momencie pandemii, w której płatność gotówką w wielu sklepach była zabroniona.
Przystając na temacie płatności elektronicznej, możemy wspomnieć jeszcze o założeniu lokaty, co w wieku nastoletnim jest fantastycznym pomysłem na zarobek. Ostatnio w aplikacji Santander powstała lokata, która obejmuje okres czterech miesięcy przy oprocentowaniu siedmiu procent, czyli powiedzmy wpłacając dwadzieścia tysięcy złotych, przy oczywiście rozliczeniu rocznym, możemy na tym zarobić czterysta sześćdziesiąt sześć złotych.
Podsumowując wszystkie informacje, które zebraliśmy, inwestowanie w obecnych czasach jest bardzo ważne, ale niestety również czasochłonne, dlatego nie każdy może sobie na nie pozwolić. Należy również pamiętać, że nie każda inwestycja się zwraca i nie zawsze przekujemy ją w zysk.